Oto jest kurwa wyścigówka wujka Emila. Kurwa, no.
Ale to nie ma sensu.
Fotel kurwa z poduszki. Najlepszy wykład, tak. Tam znajduje się uniwersalna podkładeczka, tak. Tam jest uniwersalny filterek, tak. Opony od BMki M3. Z prędkości mu chlapacze pourywało. Nic nie szkodzi. O kurwa, tłumik sportowy, tak, od Yamahy. Zamontowany elegancko. Tak. Teraz tu nam wujek Emil zaprezentuje, jak to pali za pierwszym kopem. No, wujek pali.
Nie pali za pierwszym kopem, bo to trzeba pierw, jak się będzie poszło.
Pchać nie będziemy, paliwa w konekcie nie ma. Samochód firmowy. Quad security.
Nie będę odpalał, bo to
Specjalny na patrole.
odpalić, wiesz?
Tak, tam pogrzebie sobie troszkę. Tak. Zaraz on tu odpali. Pójdzie to ino krawężnik urwie. I jedziemy.
Chuj, nie odpali.
Pewnie paliwa nie ma.
Weź tego szarpnij, bo ja nie mam siły.
Nie da rady.
Nie da rady.
Urwij mu ten kabel od tego przycisku. Coś zaszwangował.
Nie da rady, nie da rady.
No ale to pewnie po tych ostatnich rajsach Europy.
Nie odpali, tak kurwa.
No ale cóż, jedziemy dalej. No niestety. Silnik daj.